Dzień dobry Państwu.
Cześć, witamy wszystkich.
Jako pierwsza zmiana, a także jako formacja JOŁ chcielibyśmy bardzo podziękować za nominację do tej fajnej zabawy, jaką jest Ice Bucket Challenge, przez niektórych zwanych także splashem.
Przelaliśmy już pieniądze na fundację, która zajmuje się stwardnieniem bocznym zanikowym. Na koniec będziecie mogli zobaczyć adres, numer konta i adres tej fundacji. Też możecie im pomóc.
I chcieliśmy pokazać wszystkim amatorom miseczek dla kotów i salaterek, jak to powinno naprawdę wyglądać. Także sprawdźcie.
Ja się trochę boję.
Jedziemy.
Panowie, przyjdźcie to
Dlatego nominujemy zespół Piersi Adama Asanowa, poranną rozgrzewkę Eski Rock.
Piotra Żyłę,
Kochani,
I ojca Tadeusza Rydzyka. Może być woda święcona.
niech splash będzie z wami, yo!
Vox F M w rytmie hitów.